Cześć! Sezon jesienno-zimowy nastał, w związku z czym wychodząc na dwór i wracając do domu, wasze obuwie jest na pewno bardzo brudne, jest trochę błota, gdzieniegdzie leży śnieg. Nie zawsze wiadomo czym, w jaki sposób to obuwie wyczyścić i trochę też czasu trzeba na to poświęcić. Ja Wam dzisiaj zademonstruję, jak w szybki i łatwy sposób wyczyścić sobie buciki i je zakonserwować skutecznie, co będzie chroniło przed następnymi zabrudzeniami. Żeby wiedzieć, jakich produktów możemy użyć do czyszczenia naszego obuwia, bo skóry są różne, musicie wykonać w pierwszej kolejności test kropli wody, czyli wziąć troszeczkę wody na palec i w najmniej widocznym miejscu buta, na przykład tutaj, musimy delikatnie tą wodę rozprowadzić, rozsmarować. Zobaczcie, ta woda unosi się na powierzchni, nie wsiąka tutaj w buta, więc śmiało możemy sięgnąć po zestaw, który zaraz Wam pokażę. Jak już wiemy, jaki mamy typ skóry, możemy sobie wykorzystać do czyszczenia zestaw do skór nowych. Ten zestaw zawiera środek czyszczący, zawiera preparat konserwujący, zawiera mikrofibrę, szmatkę bawełnianą, szczoteczkę. W zestawie świątecznym znajduje się też wosk. Ja tutaj korzystam ze swojego dużego, natomiast tam jest mały, ale spokojnie starczy Wam na kilka, może nawet kilkanaście par butów. W pierwszej kolejności musicie zwilżyć jakąś szmatkę, tak nawet dość porządnie, żeby usunąć błoto z buta. Róbcie to w bardzo delikatny sposób, żeby kamyki z tego błota nie porysowały skóry. No dobra, to zaczynamy. Usuwamy błoto. Najpierw wyczyśćcie sobie lekko to, co jest mniej ubłocone. Zobaczcie, w taki delikatny sposób, żeby nic się nie porysowało. Ok, teraz sięgniemy po środek czyszczący. Wyciskamy pianę na szczoteczkę. Nigdy nie wyciskajcie bezpośrednio środka czyszczącego na buta. I zaczynamy bardzo delikatnie, ruchami okrężnymi czyścić całego buta. Zobaczcie, to bardzo proste. Następnie mikrofibrą dołączoną do zestawu ściągnijcie sobie pianę.
Możemy przejść do zakonserwowania, które sprawi, że skóra będzie odświeżona, będzie zabezpieczona również przed błotem i przed wilgocią, czyli wszystkimi tymi czynnikami, z którymi mamy do czynienia jesienią i zimą. Żeby zaimpregnować buta, musimy użyć do tego celu wosku. Wosk, pamiętajcie, musi być podgrzany. Ja tutaj mam opalarkę, ale śmiało możecie go położyć na kaloryfer, ewentualnie podgrzać delikatnie suszarką. Taki rozpuszczony wosk nałożymy sobie na ściereczkę bawełnianą i wetrzemy w buta. Nabieramy na ściereczkę i zaczynamy wcierać. Ruchy okrężne, dość energiczne. Zobaczcie, to jest banalnie proste. Bucik jest zakonserwowany. Teraz możemy sobie sprawdzić. Ja podłożę tutaj, słuchajcie, ściereczkę, bo troszkę wody się poleje. Zobaczcie. Nawet jeśli ta woda będzie brudna, czyli taka ubłocona, to spokojnie bucik wyczyści się wtedy w bardzo szybki, łatwy sposób, a wosk sprawi, że nie będzie to tak szybko przylegało i wysychało na bucie. Zobaczcie, wyczyszczony but prezentuje się całkiem elegancko, błoto było naprawdę porządne na nim. Śmiało wykonacie, słuchajcie, takie czyszczenie w moment. Nie trwa to długo, nawet gdyby to był porządny, długi kozak, trwa to raptem chwilę i uwierzcie mi, że bardzo, bardzo skutecznie chroni przed następnymi zabrudzeniami, a również pamiętajcie, że chroni to Waszą skórę, dzięki czemu but się tak szybko nie zużywa. Kończąc dzisiejszy odcinek, chciałam Wam przypomnieć, że poniżej filmu znajdziecie link do naszego sklepu, gdzie możecie nabyć różne produkty do skór, a także oczywiście zestaw świąteczny, dzięki któremu dzisiaj wyczyściliśmy buty.